Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie, a to kolejny odcinek z naszego daily o mapkach na X P, ponieważ postanowiłem stworzyć z tego daily, ponieważ no, żeby wam było milej, milej i mieliście duży level. No i zostawiajcie subika, a ja już tak z góry mówię, że lecimy do odcineczka. Lecicie sobie tutaj, więc dobra, lecicie sobie sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Wiecie, tak, raz, dwa, trzy, tak. I tu macie przycisk X P, no i dostajecie X P. Gratuluję. Q I X P, coś takiego. Co to było? Dobra, no i ja lecę dalej. A no i ja już lecę z kolejnym tym błędzikiem, co to sobie zresetuję w sumie. I le-, lecimy tak, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, tu ten, tutaj, tutaj i tu macie przycisk i znowu dostajecie X P. Ja, słuchajcie, będę codziennie wrzucał z tego filmiki, a więc jeżeli chcecie wbić setny level, to polecam zasubować mój kanał. I tyle mówię w sumie. A więc dobra, i znowu lecimy do Rifta. Tam macie, no, takie coś, coś. Jedźcie sobie tu i budujecie raz, dwa, trzy, cztery, a nie, osiem, sorry, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, a cztery i cztery to ile, widzowie? Osiem. Dobrze. Dobra, jesteśmy w takim pokoiku. Lecimy sobie tu, bierzecie to, zbieracie, idziecie tam do tych drzwi i po prostu sobie je otwieracie. Tu macie coś takiego. E. I dostajecie znowu X P. Więc dobra, idziemy sobie tutaj. A więc dobra, lecicie sobie tu. Tamten róg do pum, psz, tam gdzie macie shotguna. I wypadnę zaraz. I tu dziesięć sobie podłóg. Raz, dwa, trzy, no tych. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I tu macie przycisk na X P i znowu je dostajecie. Nic nadzwyczajnego, pisz. A więc dobra, idziemy sobie tutaj. Znowu naszego rifcika. Bierzemy sobie, e, naszego shotguna i tą. I M-kę. Fajnie by było, jakby M-ki powróciły. No wiem, że skary. Skary z karami, ale to nie to samo co M K. A więc dobra, idziecie sobie tutaj do rogu C, y, i budujecie raz, dwa, dwanaście podłóg.
To jak tu jesteście, nie? Tu, na tym czymś, to tu bierzecie jedenaście jeszcze raz. A, no i jesteście sobie tutaj i wciskacie E, X P. No i to by było na tyle dzisiaj z mojej strony. Naura.